Dzień dobry Państwu.
Witamy.
Muzeum w Chorzowie, rocznica pięćdziesiąta urodzin zespołu S B B, stąd ten anturaż. Moim gościem jest Zbyszek Jędrzejczyk, który jest muzykiem, który jest publicystą, który jest podróżnikiem, który jest znawcą wszystkiego, co kocham w muzyce. I na tym skończę. Niech sobie poszukają w internecie Państwo, jeżeli będziecie bardziej zainteresowani, bo to człowiek instytucja, człowiek niesłychanej miłości do muzyki. Jestem bardzo, Zbyszku, szczęśliwy, że zechciałeś porozmawiać przez tą chwilkę ze mną o muzyce. Ale oczywiście kontekst każdy z Państwa widzi, pięćdziesiąta rocznica S B B. Zadam Ci pytanie, które już kilku osobom zadawałem. Twoje pierwsze wspomnienie tego zespołu, jakbyś sięgnął w przeszłość, kiedy zaistniał, kiedy uświadomiłeś sobie, że jest?
Wiedziałem, że jest, że działa na Śląsku od początku. Wiedziałem. Myśmy w Warszawie, to, to jeszcze nie były te czasy, co dzisiaj się jeździ w tą i z powrotem. Różne rejony Polski, zwłaszcza tak troszkę oddalone, to były lata świetne. Więc nie widziałem nigdy chłopaków grających na żywo w, w, na Śląsku, ale wiedzieliśmy, że grają jako Silesian Blues Band, że jest takie coś. To był rok chyba siedemdziesiąty pierwszy czy koniec siedemdziesiątego pierwszego, jak do nas już dotarło, że działa taka, taka grupa, że związana z leśniczówką bodajże i tak dalej, i tak dalej. No więc to wiedziałem. A potem jak był koncert w Stodole, z którego zresztą jest pierwsza płyta, to już byliśmy na tym koncercie.
O!
Byliśmy na tym koncercie i no już dalej to już jest historia, bo
No ale nie, nie, chwilkę, bo to jest ważna rzecz, bo to niewielu takich ludzi znam. Powiedz, co wtedy się działo, jak ty to odbierałeś, tą muzykę? Bo ta pierwsza płyta jest rzeczywiście niesamowita, ale przy pierwszym odsłuchu dla wielu ludzi trudna. Koncert na pewno był nieziemski, ale co czułeś? Jak odbierałeś tą muzykę? Zaczęło się od bluesa, powiedzmy, prawda, erotyk, ale potem jak pojechali, to, to musiało być to zaskakujące chyba, co? Chociaż ty już pewnie znałeś oczywiście to, co robili z Niemenem wcześniej, prawda?
to po pierwsze, a po drugie my, myśmy z przyjaciółmi już słuchali trochę takiej muzyki, no naturalnie Mahavishnu, potem Return to Forever, tego typu płyty już były nam dobrze znane. To powiedzmy nie jest to samo absolutnie, nie, nie zmierzam do tego, żeby, żeby ale, ale ta stylistyka, że już, że, że już poznaliśmy wszyscy Led Zeppelin i Ten Years After i, i Grateful Dead i, i, i Black Sabbath, a tu nagle zaczęliśmy słuchać właśnie takich różnych innych historii i koncert S B B w Stodole No, dokładnie tak jak mówiłeś, najpierw nas zachwycił takim bluesowym uderzeniem, mocnym wprawdzie, ale, ale bluesowym uderzeniem, a potem jak chłopaki zaczęli płynąć i jechać i fruwać, to już było zdziwienie, ale muszę ci powiedzieć, że nie byliśmy jakoś zaskoczeni, o kurczę, co tu się dzieje.
Oczywiście, tak. Tak.
Nie, raczej fascynacja od razu, że w Polsce można zrobić taką muzykę. Wiesz, w czasach, kiedy no właściwie tylko Tadeusz jeszcze zaczynał tak eksperymentować z, z now, nowszymi brzmieniami i Czesław, no ale to Czesław jest zawsze trochę z boku tego wszystkiego. Byliśmy zachwyceni i muszę ci powiedzieć, że jak oni skończyli, to po prostu, krótko rzecz biorąc, szok w ogóle.
Niesamowite, wiesz, bo to jest, tego ci ogromnie zazdroszczę.
Szok!
Ja oczywiście nie mogłem wtedy z różnych przyczyn, także wiekowych, być na tym koncercie, ale pamiętam, kiedy pierwszy raz odsłuchiwałem tą płytę i jak na mnie zrobiła wrażenie mniej więcej takie jak filmy Felliniego, które oglądałem w dzieciństwie. Znaczy ja nic nie wiedziałem, o co chodzi, ale nie mogłem się oderwać. Potem dopiero przyszły te momenty, kiedy ja zacząłem składać to w sobie jakoś zupełnie inaczej. Powiedz jeszcze taką rzecz. Wspomnieliśmy o Niemenie. Oczywiście to zupełnie inna, odrębna karta w historii polskiego rocka, ale ta karta z S B B ma niesłychanie cudowny wspólny punkt. To są te momenty, to jest ten czas grupy Niemen. Jak postrzegasz grupę Niemen, czyli to, co się działo przed pierwszą płytą S B B w horyzoncie polskiej muzyki rockowej i kariery samego Niemena?
Pomijając jego do, dokonania na niwie, no umówmy się, piosenkarskiej, prawda? Sen o Warszawie, te wszystkie piękne piosenki, to patrząc na, na, na całość twórczości Czesława, znaczy od początku właśnie piosenki Domek bez adresu, skończywszy na ostatniej płycie, to myślę, że te dwie płyty są najlepszym muzycznie dokonaniem Niemena w całej jego karierze. Jeszcze raz podkreślam, abstrahuję od piosenek
Oczywiście, tak, tak. Mówimy o tym, o tym tworzeniu już od, od czerwonego albumu wzwyż, prawda?
już tej muzyki, powiedzmy, powiedzmy od Czerwonego Wzwyż.
Mhm, mhm.
To było, ja uważam, że to były najlepsze jego rzeczy pod każdym względem, muzycznym, wykonawczym, e, jego e, śpiewie konkretnie, e, ekspresji i, i tej współpracy z S S B i w ogóle. To genialny materiał.
Bardzo jestem Ci wdzięczny za to, co mówisz, podzielam to zdanie. Nie, niezależnie od tego, jak bardzo cenię inne y, dokonania Czesława Niemena, który, tak jak powiedzieliśmy, rzeczywiście przez wiele y, doświadczeń no, stał się osobną kartą, a zarazem nieustannie zmieniał swój imidż artysty, myślę tu o imidżu muzycznym, nie, nie oczywiście wizualnym.
Wizualnym też, co chwilę wyglądał inaczej.
Aczkolwiek to również, a to, to, to tak, ale, ale ten, ten pierwszy wydaje mi się być ważniejszy.
<laughs>
Bardzo, bardzo ważne to jest, jest to, co mówisz, dlatego że jesteś przecież znawcą, miłośnikiem, to jest mało powiedziane, stworzony jesteś z bluesa, a jednak S B B nie jest bluesową grupą, chociaż był na początku ten zespół taką ściśle i nigdy z tego bluesa się właściwie tak naprawdę nie, nie, nie chciał uwolnić. Zawsze w nim pozostaje, prawda?
Tak jest. To jest klasyczny przykład na to, że artysta tworzy różne dziwne rzeczy, odlatuje czasem w, w, w dosyć odległe rejony, ale ten blues tam jest i on siedzi głęboko. I to widać. W Suwałkach w tym roku koncert S B B. Pół koncertu to był blues,
Mhm.
a drugie pół koncertu to były S B B, prawda? Ale to wszystko się pięknie razem tam łączy. Zresztą oni wszyscy przecież, jak mówiliśmy, oni założyli tę kapelę tutaj w celu grania bluesa. No. Czy tam jeszcze Dudek z nimi grał na harmonice na początku.
Potem, kiedy się reaktywowali, Błędowski na chwilę był już po Niemenie, tak, to zawsze były te, te, tak, tak, tak.
Też. Tak. To była bluesowa kapela na samym początku.
Ale powiem Ci, że to jest y, y, ważne, co mówisz, ponieważ ja jestem takiego zdania, że blues, y, jeżeli się z niego wyrasta, mówię tu o muzyku i mówię też o miłośniku, to on, jeżeli rzeczywiście jest autentyczny w tej muzyce i w tym odbiorcy, to on nigdy nie, nie wygasa. Ja to zauważyłem. Zresztą chodzimy na koncerty, przyjeżdżasz tu na Śląsk. Ja byłem niedawno u Ciebie w Warszawie, jeszcze w tym lżejszym momencie ubiegłorocznej pandemii. Średnia wieku jest taka, że możemy być pewni, że nie wyrastamy z pewnych rzeczy, jeżeli byliśmy w nich naprawdę. S B B w pewnym sensie jest taką grupą, bo kiedy w listopadzie rozmawiałem z Józkiem, przygotowując artykuł do Twojego bluesa na prośbę Andrzeja o bluesowych źródłach, to rzeczywiście skupiłem się przede wszystkim na bluesie. I on rzeczywiście mówił o tym, że blues jest taką synergią, jest taką energią, jest takim wspólnototwórczym doświadczeniem.
Tak.
I kiedy on mówił, to ja się zastanawiałem i nawet go zapytałem, to co, może jakąś bluesową płytę nagracie? On się uśmiechnął i mówi, że nie jest to wykluczone. Ale właściwie to jest rzeczywiście to, co ty mówisz. Oni nie muszą jej nagrywać, bo oni studyjną nagrają jaką chcą, a na koncercie i tak wyjdzie swoje, prawda?
Nie.
Zbyszku, powiedz mi...
Nie wyobrażam sobie koncertu S B B bez Figo Fago. No wiesz, to jest powiedzmy blues rockowy kawałek i tak dalej, ale to jest oparte na czystym bluesie i oni z tego wyszli.
Tak.
Więc i, a, a ci powiem, że to nie jest oczywiste, że kapele czy artyści, którzy grają bluesa i nagle zaczynają się, ja zresztą nie lubię tego słowa, rozwijać, wiesz, i, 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 i kombinować coś, wiesz, robić jakieś eksperymenty, to nie zawsze się sprawdza. Nie zawsze się sprawdza, a w tym wypadku myślę, że to jest majstersztyk, bo, bo grają muzykę zupełnie inną niż dwanaście taktów granych w, wiesz, w, w trzech akordach, a, a jednak w każdym kawałku słychać te, właśnie, co mówiłeś, źródła takie, takie bluesowe i ich w końcu pochodzenie i, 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 i punkt, gdzie zaczęli.
Mhm.
No.
Jest taka anegdota, mm, która mówi tak, że podchodzi ktoś do Józka Skrzeka i mówi: pan podobno jest bratem tego słynnego bluesmana Kyksa. <laughs> Ona jest dość powszechna i podejrzewam, że coś na rzeczy jest, ponieważ wyobrażam sobie, że część publiczności Kyksa może wcale nie być roz, zapoznana z twórczością samego Józefa.
Tak. Tak.
Ale rzeczywiście Józef od bluesa nie odejdzie. Nie odejdzie od bluesa tak, jak nie odszedł od Śląska. I tutaj dotarliśmy do miejsca, w którym ty, warszawiak, przyjeżdżasz na ten Śląsk regularnie.
Tak jest. Oczywiście.
Przyjaźń, prawda? Andrzej Matysik, twój blues. Właściwie znaleźliśmy się w jednej załodze ludzi, którzy często się tu spotykają. Powiedz mi, czemu ty tu przyjeżdżasz? Tak często, tak chętnie, zawsze z uśmiechem.
Uff, dużo mamy czasu?
Całą wieczność i jeden dzień.
<laughs> Słuchaj, no więc nie, no generalnie przede, przede wszystkim dlatego, że, że to jest kolebka polskiego bluesa, no krótko rzecz biorąc, takie trywialne określenie, ale taka jest sytuacja i ponieważ tak jak wspomniałeś, no ja zajmuję się bluesem przez ostatnie x lat, e, przerobiłem w życiu całą muzykę, wszystko, absolutnie, łącznie z bluegrassem i z niemieckimi elektronikami, ale, ale jednak wróciłem do bluesa i zajmuję się bluesem i zawodowo, i z miłości.
Mhm.
A ponieważ Śląsk postrzegam jako, jako kolebkę polskiego bluesa, chociażby grupę Silesian Blues Band, ale nie tylko, bo przecież i Dudek, no, to należałoby wymieniać, Janowski, nie Janowski, mnóstwo, mnóstwo znakomitych postaci i artystów.
Krzak, mnóstwo tego jest, oczywiście. W końcu Rysiek Riedel z Dżemem też, do którego bardzo było blisko Niemenowi, bo Niemen ma niesamowity miał sentyment, co też mnie zawsze zastanawiała.
W końcu Rysiek Czesław często mówił o, o Riedlu, tak, wspomin...
Tak. Potem grałem zresztą koncert po, po jego śmierci i pamiętam, przepraszam, że ci wchodzę w słowo, ale mówisz o bluesie śląskim i pamiętam, jak, jak Riedel umarł, to bardzo mnie to wzruszyło.
No nie, no jasne.
W jednym z felietonów chyba w teraz roku to było, zaraz potem Czesław napisał, no i czemuś ty mi to zrobił, mieliśmy przecież zaśpiewać, prawda? To było naprawdę autentyczne.
Tak.
Rzeczywiście jest dużo tutaj takiej energii. A powiedz mi właśnie, czy, czy ty myślałeś kiedyś dlaczego? Bo ja, ja nad tym się całe życie zastanawiam. Ja się tu urodziłem. Skąd ten Śląsk taki bluesowy jest?
Nie wiem, jak ja byłem w Stanach, to opowiadałem ludziom, bo oczywiście tam robiłem dużo rzeczy bluesowych i tam się wielu osób pytało, to wiesz, pomijam takie pytania, to co w Polsce grają bluesa, znają bluesa w ogóle, tak, tak. No ale y, więc ja mówiłem, że, że blues jak zwykle powstaje na południu. <laughs> Oczywiście sobie trochę żartowałem, ale coś w tym jest.
Tak.
Nie, mi się wydaje, <laughs> no, no, jakby się uparł, to by to pociągnął pod południe.
Nawet nalepa z Rzeszowa. <laughs> Tak, tak, tak.
No, no dobra, niech będzie południe. E, w każdym razie, nie, no dobra, tak, no, tak, zgadza się.
Połud-, no, południowy wschód, tak.
E, więc, więc tak sobie żartowałem z chłopakami, z Amerykanami, że blues powstał również na południu, w związku z tym dlatego dobrze się ma. A no, myślę, wiesz co, ja nie wiem dlaczego, ja nie jestem ze Śląska, więc nie chciałbym się tu wygłupiać, ale, ale myślę, że, że jednak warunki życiowe, warunki codziennego życia oraz no, niezwykle ciężka praca wywołały tego typu działania artystyczne, tak mi się wydaje, wiesz. Nie, nie, nie chciałbym uderzać w wielki dzwon, wiesz, że Amerykanie czarnoskórzy, wiesz, pracując ciężko na bawełnie wymyślili blues, to tak samo na Śląsku kopa- na grubie, tak?
Na grubie.
E, jechali na...
Z czarnym węglem, nie?
No,
Biali, czarny węgiel, czarni, biała bawełna. Ja to kiedyś takiej metafory użyłem.
tak jest, dokładnie do tego zmierzam. A może to od ciebie wziąłem, widzisz.
Mhm, mhm. A niewykluczone.
I wiesz co, i, i, i to coś w tym musi być. Poza tym tacy ludzie jak Kyks na przykład, oni wcale tego nie ukrywali.
Tak.
Przecież Kyks zawsze opowiada, że on wyjeżdżał z gruba i do baru piwko i piano, nie?
Mm.
I to, wiesz, i to tego typu utwory jak o pociągu, to, to jest tak, tam się dobrze wsłuchać w tego, co on tam śpiewa, zwłaszcza ten refren, wiesz, o tej wódce i piwie, to takie jest jego credo. Ciężka praca, wyjazd do góry, tak, piwo i, i fortepian, wiesz.
Modlitwa bluesmana w pociągu. To jest...
I, i, no, to myślę, że to, to jest...
Ale tak. Ale myślę, że to doskonale czujesz. Nie musisz być ze Śląska, żeby to czuć. Wystarczy, że jesteś bluesmanem. Tak mi się wydaje.
O.
A powiem ci, że, że naprawdę...
Mówili, kiedyś mi jeden powiedział, bluesmeni to są czarni na południu. <laughs>
<laughs> Ale górnicy jak wychodzą z kopalni, są czarni. Słuchaj, Zbyszku, jeszcze jedno chciałem ci zadać pytanie, ale zanim ci to pytanie zadam, to powiem ci, powiedziałeś o pociągu. A propos tej genialnej płyty Kyksa.
Świetne, znakomite.
My tutaj organizujemy, kolega, z różnymi instytucjami taką dużą konferencję o kolejnictwie, o pociągach.
Aha. O kurczę, to przyjeżdżam.
W ogóle to jest niesamowite, to jest niesamowite lobby, niesamowite lobby. Ja w tej chwili czytam książkę O, liter- o, o pociągach w literaturze międzywojennej.
Całe życie lubię pociągi.
Piper, Scamander, tak, tak, właśnie.
Pociąg mnie podnieca, wiesz?
I powiem Ci tak, że ja w tej chwili przygotowuję taki tekst, esej, Blue Train go nazwałem, podróżując pociągiem z dziełami artystów.
Aha.
Słuchaj, no wszystko, możesz wziąć wszystko, od bluesowych standardów, aż po Harry Pottera. Rozumiesz, o co mi chodzi? Przejście ze świata rzeczywistego do nierzeczywistego przez wejście do pociągu.
Mhm.
To jest tak nośne i tak niesamowicie obecne w kulturze światowej doświadczenie, odkąd pociąg zaistniał, że nie ma drugiego takiego.
Jasne.
Ja zauważyłem, że są w internecie mm, y, takie wykazy, dziesięć naj, najlepszych filmów z pociągami w tle, dziesięć najlepszych utworów z pociągami w tle, bo to, jak mówię, ci ludzie się tym interesują i tak jak mówisz, pociąg jest tą magią, która mi się też zawsze będzie z bluesem kojarzyła, bo nam się będzie z Ameryką kojarzyła. Chociaż ja latałem po niej oczywiście już samolotami, ale gdyby to było sto lat temu, to byśmy tam nieźle musieli się naczekać.
Ale wiesz, że ci wejdę, a propos właśnie Ameryki i pociągów, to pamiętaj, że cały gigantyczny rozdział tej historii, o której mówisz, to jest, to jest zjawisko hobos, prawda?
Mm. No tak, tak,
I to bez tego byśmy nie mieli, nie mieli nic, nie byłoby Pete Seegera, nie byłoby Weavers, prawdopodobnie nie byłoby Woody Guthrie'ego może, który sam był hobo, wiesz.
tak. I, i oczywiście, i mnóstwo utworów muzycznych nawet z tytułami, prawda?
Tak.
Słuchaj, no to jest niesamowite.
A może, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, hobos to są ludzie, którzy jeżdżą z gitarą i z workiem po Ameryce, szukając pracy.
Tak, tak, hu, tak.
No oczywiście nie dzisiaj. <laughs>
Ale to jest to malownicze doświadczenie.
Ale to była gigantyczna historia Ameryki przecież.
Tak, tak, tak. Niesamowite. Właśnie i tu dochodzimy do puenty. Chciałem cię zapytać już tak zupełnie e, mm, z innej strony, aczkolwiek to wciąż jest ten sam świat. Powiedz mi, spędziłeś kupę czasu w Stanach, widać to, słychać w twojej muzyce, w twoich wypowiedziach, w twoich audycjach, tekstach. Ale chciałem cię zapytać tak zupełnie, to mnie interesuje prywatnie, bo nie miałem ci tego pytania okazji zadać nigdy do tej pory. Byłeś przed Ameryką, kochałeś bluesa. Była Ameryka, wracasz z Ameryki, kochasz bluesa.
To wszystko, wszystko...
Co się zmienia po Ameryce? W takim, w takim kontekście miłości do bluesa, przy takim długim byciu tam. Ja tam byłem raptem dziesięć dni, więc <laughs> wiesz, nie mam o czym mówić, ale ty.
O...
Właśnie chciałem cię o to zapytać od dawna, wiesz?
Dużo ryzykujesz.
Ach.
<laughs>
Zawsze możemy obciąć troszeczkę. <laughs>
Wiesz co, tak, oczywiście przed wyjazdem blues już, znaczy wtedy jeszcze jako młodzi ludzie z przyjaciółmi słuchaliśmy dużo rocka naturalnie.
Mhm, mhm.
Tak jak mówiłem, kapele Deep Purple, Black Sabbath, Led Zeppelin to były jednak priorytety, ale, ale jak Zeppelin wydał pierwszą płytę i okazało się, że połowa numerów jest Willie Dixona, to już coś zaczęło stukać tam gdzieś, wiesz.
Tak.
No i oczywiście później Maria Jurkowska wywołała, wywołała całą lawinę dalszą. Natomiast po Stanach, słuchaj, w Stanach ja robiłem, jak mieszkaliśmy na wschodzie, to nie za, nie za wiele, bo wtedy była rodzina, trzeba było się zająć robotą, krótko rzecz biorąc. Natomiast już później, jak się przenieśli na Dziki Zachód, jak to ładnie się określa, mieszkaliśmy, wiesz, między Indianami a kowbojami, a tam ja robiłem bardzo dużo rzeczy bluesowych. Robiłem audycję bluesową w amerykańskim radiu przez osiemnaście lat. Grałem bluesa dla Amerykanów, to były też kapitalne historie, dzwoni telefon. Ty masz taki fajny akcent, skąd ty jesteś? Z Polski? Cisza. Jak to z Polski? Ja mówię, normalnie z Polski. Mhm, mhm. To ty z Polski przyjechałeś do Ameryki uczyć nas naszej własnej muzyki. Dobra, dziękuję ci bardzo. <laughs> Wiesz, ja robiłem to z ludźmi, którzy, którzy byli fachowcami, blues fanami, blues działaczami i tak dalej, i tak dalej. Potem żeśmy otworzyli festiwal bluesowy, duży festiwal Snowbird Salt Lake, gdzie, gdzie przyjeżdżali właściwie wszyscy, no absolutnie. Buddy Guy, Koko Taylor poznałem we własnej osobie, piłem z nią kawę, jak tu siedzę. I, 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 i wiele, wiele innych ludzi, więc y, mając bezpośredni kontakt z takimi gigantami największymi, bo musiałem mieć, bośmy robili ten festiwal, więc musiałem z nimi się kontaktować, a przy, przy okazji ręce mi się trzęsły. Później już mi się przestały trząść, ale na początku to mi się trzęsły. I obcując z nimi bezpośrednio, niekoniecznie na scenie, ale przed sceną czy po scenie, dało mi jakieś takie zupełnie wyjątkowe spojrzenie na, na bluesa, na twórców i w końcu, no umówmy się, na największych twórców. Ja pamiętam, jak był jakiś festiwal, żeśmy weszli przez przypadek, przez pomyłkę, Ania otworzyła drzwi do jakieś tam tego, a tam siedzi Charlie Musselwhite, rozumiesz, z piwkiem, sam. O, bardzo przepraszam. Nie, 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 to chodźcie, tego, wiesz, to od rozmowa od razu. Ja mówię, nie, no nie chcieliśmy przepraszam, bardzo przepraszam. Siadajcie, piwa się napijecie, trach. I od razu jest rozmowa, dyskusja i to jest dyskusja nie tylko o muzyce wtedy, tylko o życiu, o, o, o historiach, o, o jego życiu, o, o tym, jak on postrzega świat, jak my postrzegamy świat, bo zaraz się pyta, co tam w Europie. I tego typu doświadczenie w Ameryce dało mi kolosalną przestrzeń taką, wiesz, postrzegania tego bluesa, nie tylko w kwestii, okej, fajnie grają na gitarze, nie? Tylko takiego bardziej, jakiegoś takiego szerszego postrzegania, wiesz, i jak przyjechałem do, do Polski, to związałem się, jak mówiłeś, z Andrzejem i tak dalej, no to też przyjeżdżają Amerykanie, też wiele, wiele osób znają. Brooks, jak był w Suwałkach, Wiesz, to tam tylko przy, mówię, a chodź, przybijemy mu piątkę, bo nie, nie przeszkadzamy, bo to tego. Oh my God, what the hell you doing here, man? <laughs> Ja mówię, ja mieszkam tutaj. Taka chwila zadumy. Why? <laughs> Wiesz, okazało się, wszystkie wspomnienia wróciły, bo my się znamy, wiesz, usiedliśmy od razu piwko tego, on latał tam po swoich muzykach, pokazywałem zdjęcia, które mu przywiozłem przed dwudziestu lat, wiesz.
Tak, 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 tak.
Także ten blues wtedy inaczej trochę wygląda z mojej perspektywy, wiesz, nie tylko się odczytuje, czy ktoś fajnie gra na gitarze i czy ma mi coś do powiedzenia grając, tylko takie, takie szersze spektrum się wytworzyło po tej Ameryce.
Tak sobie pomyślałem. Drodzy Państwo, no moglibyśmy tak jeszcze bardzo długo i pewnie do tego wrócimy, by porozmawiać.
A.
Zresztą my rozmawiamy wspólnie, często się ostatnio spotykamy, no nie tak często, jakbyśmy chcieli, ale miejmy nadzieję, że ten czas y, trudny mija i znowu wrócimy do naturalnych rytmów naszych spotkań.
Coraz więcej imprez, coraz więcej jest koncertów na szczęście.
Tak, tak. I, i te koncerty to, jak słyszeliście Państwo, nie tylko okazja do posłuchania muzyki, ale przede wszystkim do spotkania, do pobywania razem, do wreszcie zaspokojenia tego, co nazywamy tęsknotą. Drugich potrzebujemy. Potrzebujemy rozmowy, potrzebujemy właśnie tego, co tutaj też chcieliśmy z Państwem dzisiaj przeżyć. Serdecznie, Zbyszku, Ci dziękuję, że zgodziłeś się wziąć udział w tej rozmowie. Państwu za to, że zechcieliście do samego końca jej posłuchać.
No Jacek, bardzo Ci dziękuję za zaproszenie, naprawdę to mój zaszczyt, bo postrzegałem Cię zawsze jako wielkiego znawcę i twórcę i to, to trzeba by było teraz znowu spędzić pół godziny na opowiadaniu, co Ty robisz i, i, i zawsze się przyglądamy Twojej działalności z, z dużym takim zażenowaniem, no, ten człowiek.
Do widzenia.
Więc zaszczytem było być tutaj. Poza tym gratuluję Ci tej wystawy, no Wam wszystkim tej, tej wystawy, bo to jest duża rzecz i uważam, że, że bardzo ważna w, nie tylko w muzyce śląskiej, ale w ogóle w polskiej muzyce, a właściwie w muzyce europejskiej.
Europejskiej, tak. Bardzo Ci dziękuję za te słowa, bardzo się cieszę, że tu jesteśmy.
Świetnie zrobiona wystawa, bardzo fajnie to wszystko jest e, profesjonalnie zorganizowane, w ogóle ekstra.
Tu muszę, Zbyszku, zaznaczyć, że pomysłodawczynią wystawy jest Beata Cieślak, która również pełni funkcję kuratora. Cała przyjemność po naszej stronie. Dziękujemy. Do widzenia.
Dziękujemy pięknie.